Witam was bardzo serdecznie już w 17. odcinku z serii Cities Skylines Toronto. W ostatnim odcinku zrobiliśmy ten jakże niesamowity system kolejowy, kolejnictwa, gdzie mamy i tutaj właśnie pociągi towarowe, jak i pociągi pasażerskie, które są tuż obok. Towarowe wjeżdżają w tunel, przejeżdżają przez całe tutaj, przez cały Koreczków i wjeżdżają tutaj na Wolę do przemysłu. Natomiast pociągi pasażerskie mają okazję albo tutaj wjechać, albo tędy i wjeżdżają na wielką stację sześcioperonową, tak? Sześcio? Nawet siedmioperonową, gdzie dwa są jednokrawędzyjne, jakoś tak chyba to się mówi. No i jedna linia SKM, która jeszcze nie została zrobiona, ale będzie i to na pewno. To więc tak, w tym odcinku nie wiem za bardzo, co zrobić, ale już teraz chyba wiem. Postaramy się zrobić rolnictwo w tym oto miejscu, jak i pewnie przedłużymy naszą linię tutaj towarowych pociągów, abyśmy mogli pojechać na rolnictwo i może jeszcze tutaj do lasów Toronto, bo to też w sumie zapomniałem o tym, że jeszcze lasy Toronto są. I to też warto zrobić. No to zrobimy to właśnie w tym odcinku. No to zapraszam. Tak z ciekawości zobaczę, czy zarabiamy z tego. Zarabiamy, więc fajnie. Mamy sporo pieniędzy na koncie, więc możemy robić jakieś tutaj autostradowe triki. To więc mamy tutaj równy teren, wyrównamy sobie go jeszcze bardziej w tym miejscu, bo będziemy chcieli zrobić sobie tutaj autostradę. Nie chciałem tego robić. Nie, poczekajcie. Do poziomu autostrady sobie na razie wyrównamy tutaj ten teren, więc zrobimy sobie coś takiego, że tu obok tych kamieni postaramy się jakoś przelecieć. O tak. Taką oto dziuplę na razie zrobimy. I po czym tutaj będziemy już wjeżdżali sobie, więc sobie to jakoś złagodnimy i sobie jeszcze tutaj trochę poprawimy. Tak, żeby było to w miarę ładnie zrobione. No i jeszcze sobie jeszcze raz to złagodzimy. Jest ok. I. Teraz zrobimy sobie połączenie autostradowe, czyli tutaj wjedziemy sobie z tej strony. Wolę zrobić to ręcznie niż za pomocą tam jakichś tych w grze tych rozjazdów, ponieważ one się tutaj nie nadadzą na zakręt. A więc coś takiego zrobimy. Tutaj również. No i teraz zrobimy sobie takie tutaj jakąś pierwszą drogę. Taką, żebyśmy już ją mieli. Będzie dwupasmowa ta autostrada. Nie potrzebujemy większej. Więc coś takiego. No i teraz musimy sobie tutaj z tego kawałka polecieć o tak. Więc już mamy wyjazd zrobiony. I teraz stąd jakby najlepiej byłoby mi, gdybym stąd pojechał sobie jakoś tak, na wprost. No i widzę, że tutaj już trochę jest ciężej, ale sobie jakoś poradziliśmy. Dobrze. Teraz tak, właśnie tutaj będziemy robili coś innego. Ponieważ w ostatnim odcinku, pamiętam, mówiłem, że nie chcę wchodzić w tunele, ale tutaj mi bardzo przyjemnie byłoby, gdybyśmy zrobili jedną część z tunelem, czyli na przykład właśnie tą oto część zrobimy sobie tunelową. Więc sobie wjedziemy tutaj również do tunelu. Nie chciałam takiej formy tunelu, chcę trochę inaczej. O, coś takiego. I sobie podłączamy. Dokładnie tak. I ładnie. Mamy to zrobione. A tutaj zrobimy sobie zwykłą po prostu zwykły most, wiadukt. Chciałbym na normalną w sumie wysokość poprosić już ten wiadukt. Już naprawdę wolę to zrobić normalnie. Jakby normalnej wysokości most, niż jakiejś tam niższej. No i tutaj od razu już możemy sobie wjechać w sumie na ten wiadukt, więc sobie wjedźmy. Widzę, że tutaj jest trochę... A, możemy to poprawić. Postaramy się jakoś tak podłączyć może? Czy tak średnio by się dało? Tak średnio by się dało, widzę. Może tak zrobimy. Nie, tak nie jest dobrze, tak nie jest ok. Zrobimy sobie trochę to inaczej. Przyciągnie mi to, czy nie przyciągnie? Nie przyciągnie mi tego, więc sobie może jeszcze przedłużymy? Damy radę? Tak jest, damy radę. No i coś takiego. Nie wygląda to też jakoś cudownie, przez tak ostry jest ten zakręt, ale nie jest źle. Nie jest źle. Ten tunel wygląda bardzo zabawnie, ale to też nam trochę ułatwi, bo nie musimy jakoś wyżej tego robić. Nie chciałoby się właśnie bawić w coś takiego, chciałem po prostu zbudować jakiś rozjazd tutaj. No to tak, zrobimy sobie tą autostradę tak, żeby leciała bardziej bliżej tutaj wody ona, czyli ona sobie tutaj skręci elegancko.
Jakoś tak, tylko chciałbym przyciąganie poprosić już. Tak jest właśnie, coś takiego. Myślę, że mi się zapisywała gra, jednak nie. I teraz sobie tak polecimy tutaj z tą właśnie autostradą. Nie podoba mi się to, na jakiej wysokości ona leciała. Musimy tutaj sobie w takim razie ten teren trochę złagodzić jednak, jakby wyrównać trochę. No, to prawda, można to trochę tutaj wyrównamy sobie w tym oto miejscu. Dobrze. Coś takiego będzie ok, będzie odpowiednie. Coś takiego. Po czym właśnie sobie wjedziemy dalej tą drogą w to miejsce, o tak. I teraz ładnie właśnie to wygląda, więc superowo. Zobaczcie na to, jest o wiele większa różnica. No dobra, tutaj trochę brzydko, to bardziej opada. Jest dobrze, jest dobrze, proszę nie narzekać. Jest cudownie. Zmienimy sobie teraz kierunek jazdy. Coś takiego. Właśnie ważne było dla mnie to, żeby zrobić ten drugi wjazd do miasta, a i także się ten trochę już oczyścił, więc spoko. Ale gdzie bym w sumie też go widział ten wjazd do miasta? To jest dobre pytanie. Musiałbym jakoś go tutaj zmieścić. Może gdzieś tutaj na Bojków, żeby on wjeżdżał? Jakoś tutaj? W tym oto miejscu zrobić rondo albo coś takiego? Zobaczymy. No ale tak, polecimy teraz sobie trochę z tą drogą. Tak tuż przy wybrzeżu. I to dosłownie. Po czym polecimy sobie tak. No dobra, tu jest ok na razie. Tu jest na razie ok. No trochę mnie to kurczę zastanawia. Co ja tutaj chcę dalej z tym zrobić, bo już trochę się pogubiłem, jeżeli mam być szczery, dlatego, bo tu musiałbym jakoś wjechać w tunel. To ciężka jest sytuacja. Najłatwiej to by mi było rozszerzyć sobie miasto tam jeszcze. Ale na razie tego nie chcę robić. Co tutaj w tym momencie zrobić? No to nie wiem za bardzo. Dobra, wiecie co? Na razie przygotujemy sobie drogę po prostu pod rolnictwo. Po prostu zróbmy. Więc zrobimy sobie taką oto drogę tu. To właśnie będzie główna droga rolnictwa. I na pewno będzie wjazd tu, wjazd tu. I może zamiast robić jakiegoś ciężkiego tutaj, ciężkich rzeczy, po prostu zrobimy tak. Nie. A, cholera.
Nie, mogę proszę o, tak. Coś takiego. Więc po prostu sobie zrobimy takie nawrotki dwie. No to będzie na pewno interesujące, jeżeli mam być szczery. Zobaczyć, jak sobie poradzi z tym AI. A tu sobie zrobimy takie zmniejszenie. Tak samo jak tutaj bym chciał już sobie zrobić zmniejszenie do dwupasmówki, tutaj również. Pięknie. A teraz ten ruch trochę będzie płynniej jeździć, więc super. No dobra, tak. Jak już tutaj na wjazd możemy zrobić sobie trzy pasy, aby mieli oni jak się rozpędzić. To poczekajcie chwilę. Nie, widzę, że musimy tutaj zrobić dwupasmówkę. No okej, dobra. To więc teraz pytanie, co ja tutaj widzę? Co ja chcę zrobić z tą autostradą dalej? Bo na pewno, no oczywiście tutaj sobie jakby tą drogę trochę inaczej zrobimy. Albo takie coś może być. Tutaj po prostu zrobimy drogę już na rolę, żeby już tam jakieś te te pola były i tak dalej. Natomiast tutaj zrobimy sobie drugą drogę, która poleci w to miejsce, tylko po to, aby tutaj zbudować te wszystkie główne budynki i tak dalej. Dobra, w takim razie tak, ta autostrada, ona... Czy ja chcę ją właśnie na wiadukt? To jest moje pytanie. Czy ja chcę ją na wiadukt? W sumie możemy zrobić taki wiadukt, który będzie jechać pod górę, a to nawet nie jest taki zły pomysł. Żebyśmy zrobili sobie dotąd wiadukt. Ty, ja naprawdę nie pomyślałem, że coś takiego zrobić. To naprawdę nie wygląda nawet źle, jakby, no okej, teraz nie wygląda pięknie. Nieważne, dobrze? Ważne, że będzie działało. Jeżeli będzie działało, to będzie dobrze. Jeżeli nie będzie, no to szkoda. Co innego można powiedzieć niż szkoda. No dobra. Tutaj zrobimy sobie wjazd w tunel. Obie autostrady będą sobie wjeżdżały tutaj pięknie w tunel. No to nie wygląda to przepięknie, jak tak nagle. Wow. Ach, cholera. Dobra. O Boże święty, widzę, że... O, przepraszam, nie chciałem też w mikrofon. Tu jest ten, cholera, obwodnica. Ach, ach, ach. Dobra. Słuchajcie, na razie zostawimy. No ja już nie wiem, co zrobić z tą autostradą, naprawdę, bo to był świetny pomysł, żeby ją tutaj zbudować. Ja teraz nie mówię tego sarkastycznie. Tylko co dalej ja chcę z nią zrobić? Jakby najlepiej byłoby, gdyby ona jechała w tunelu pod nawet tutaj Pojkowym i naprawdę tam później się rozszerzyć i tam gdzieś zrobić wyjazd. To jest nawet niezły pomysł, co nie?
To jest naprawdę dobry pomysł. Również kiedyś tam pewnie będziemy chcieli robić połączenia jakieś autostradowe. No nie wiem, no dobra. Na razie zostawimy coś takiego. Poczekajcie chwilę. Teraz skupimy się nad zrobieniem tutaj tego oto miejsca, czyli farmy. To więc zbudujemy sobie coś takiego. I dalej tutaj sobie przedłużymy tak oto drogę, nawet może dotąd jakoś. Jak wielkie są te pola uprawne? To jest moje pytanie. Zrobimy sobie na razie taki jakiś system drogowy. Czyli coś takiego tu. I coś takiego sobie tu zrobimy jakoś w miarę do autostrady. Będzie po prostu cały czas ta uprawiana rola w tym oto miejscu. Również tu możemy sobie zbudować. I tutaj. No dobrze, taka oto farma na razie. Więc zrobimy sobie teraz tutaj główny budynek farmy. On będzie stać właśnie sobie gdzieś tak tutaj na końcu, żeby nam nie przeszkadzał. Możemy go sobie postawić jakoś tak tu. Coś tak mignęło szybko, ale okej. Dobra. I teraz sobie zaznaczymy tutaj ten teren, nawet za autostrada to będzie teren przemysłu. Na razie coś takiego. Kiedyś pewnie powiększymy tam miasto, żeby właśnie powiększyć ten przemysł. No dobra. Coś takiego będzie ok. Dobrze. Jezu, ile tej żyznej... Nie! Boże, teraz zobaczyłem, ile tej żyznej gleby ja zmarnowałem. Wy to widzicie? Jezu, całe te Bobrowice Górne, Dolne i Park Orłowiec. One żyją na żyznej glebie. Myślałem, że to leży na ropie w ogóle, ale nie. Ropy na razie nie ma. Okej. Ruda jest natomiast. Gdzie jest ruda? To? Te odłamki? Chyba. Dobra, skupmy się na czymś innym w ogóle. Bo musimy zrobić tutaj tą rolę naszą. Więc... A, widzę, że nawet za duży zrobiłem ten odłamek. O dwa mniejsze, więc okej. Chyba tu gdzieś stawiam, więc tu będzie ok z tą drogą. Dobra. No i teraz, jako że mamy sporo pieniędzy na koncie, zbudujemy sobie sporo, w sumie mogę przyspieszyć na maksa czas, sporą ilość tutaj tych pól uprawnych. O Jezu, ja muszę pamiętać, że chcę przedłużyć tutaj linię kolejową. O, to będzie ciężko.
Na maksa. Dobra, już tam nie będę robić. Zrobimy tak. Tutaj będzie pszenica, pszenica, ziemniaki, ziemniaki. Tutaj może być kukurydza i tutaj kukurydza, a tutaj bawełna i bawełna. Coś takiego. To będzie pierwsza rzecz, więc sobie podłączymy stąd wodę, poleci ona sobie pod autostradą. Tak jest, trochę sobie coraz bardziej przywłaszczamy tą autostradę do nas w sumie. A to bardzo dobrze. Więc coś takiego zrobimy. Tak, żeby ona jakoś tak właśnie z tą autostradą jednak cały czas leciała. Ta woda. Dobra, zrobimy sobie trochę inaczej w takim razie. Tak.
Welcome to the classics. Classical music for classy people.
Tak.
And that's not classist, that's classicist.
Tutaj. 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 Oczywiście robienie kanalizacji nie jest najciekawszą rzeczą w tym wszystkim, więc tak. Mógłbym to pominąć, ale już nie. Tu mamy znakomity, widzę, że wiatr, więc zrobimy sobie tutaj jeden wiatrak, drugi wiatrak, trzeci wiatrak, czwarty wiatrak. Cztery wiatraki, które sobie podłączymy na razie tylko tutaj z rolą. Przepraszam. Tak się tak podciągam nos cały czas. Dobrze. Czy tutaj, jakbym zbudował te sady, to czy one będą miały żyzną glebę cały czas? Czy już nie? Tu nawet widzę, że cztery możemy postawić. Mamy gruszki, gruszki, pomarańcza. Nie. Pomarańcza. Jabłko. Znaczy jabłka. I możemy jeszcze sobie dać, nie wiem, jabłko i pomarańcza. Coś takiego. No, a dalej sobie zbudujemy raz, dwa, trzy, nie, czekajcie. Dwa, trzy, cztery. Tutaj będą świnie, tutaj będą owce, tutaj będą krowy i tutaj będą krowy. To są krowy rasy wyżynnej. Tak jest. To na pewno nam pozwoli na nawet niezły przypływ. Ile? Czekajcie chwilę. Ile to nawet daje? Mogę zobaczyć? Jaka produkcja byłaby? No nie wiem. No ale dobrze, mamy coś takiego i żeby ułatwić w sumie, żeby na razie ułatwić po prostu dojazd do pracy biednym pracownikom, to zrobimy sobie coś takiego. Nie? Nie.
Zrobimy sobie tutaj połączenie tych oto dróg. Czy mi się uda ominąć ten kamień? No chyba nie. Albo możemy zrobić tak i po prostu tu połączenie. No Boże święty, ta autostrada mnie zaczyna wkurzać trochę, bo to był znakomity pomysł z nią, ale no ja nie wiem, co ja dalej mam robić z nią. Ja muszę ją gdzieś po prostu tutaj podłączyć. Po prostu ja muszę. Ona jest zbyt ważna. Ona tutaj będzie odgrywała zbyt ważną rolę. To będzie drugi wjazd do miasta. Więc zrobimy sobie coś takiego. Tutaj coś takiego. Czekajcie, jeszcze raz. 67. I tutaj bym prosił również 67, no dobra, lepiej nie będzie. To będzie pewnie znowu taki jeden z odcinków dłuższych na moich kanale, niestety z tej serii. Bardzo was przepraszam za to. No ale no cóż, musimy tutaj coś po prostu porobić ważnego. Zrobimy sobie tutaj taki zakręt. Tak. I sobie już tutaj zjedziemy z tą autostradą do domu. Więc najlepiej byłoby, gdybym też się z tą drugą autostradą, czekajcie, o tak. Przyłączył jakoś tak tu. Więc poczekajcie. Poczekajcie chwilę, proszę na mnie. Dobra, taki oto zawijas zrobimy sobie. To ma wjeżdżać, więc sobie to robimy. To ma wjeżdżać, tak. Dobrze. No i teraz sobie przyjeżdżamy elegancko pod tą autostradą. Ty również. Jest elegancko. No, jest elegancko. No i teraz tu sobie wjeżdżamy. Tak, ty. Dobra, możemy to trochę krócej zrobić, proszę. Tak jest, możemy... Więc już po prostu podłączymy te dwa tunele tutaj. W sumie nawet możemy puścić czas, bo to jest niepotrzebne, byśmy go zatrzymywali. Nie jest to konieczne. Chciałbym autostradę pod, czyli ten tunel. No ładnie, dobra, mamy ten tunel zrobiony, więc od razu za to, że tutaj już mamy połączenie do miasta, musimy zrobić bramki, niestety. Bez bramek nie obejdzie się tak łatwo, więc od razu może po wjeździe jakoś tak tu. Byśmy po prostu postarali się zrobić tutaj. Jednokierunkowy. Może taki zrobimy jeden, nie, dobra, za duży. Jednokierunkowy tutaj jeden. Nie, bo to rozwala kamień, o nie. Nie możemy pozwolić, żeby nam rozwaliło kamień.
Dobra. Jeszcze raz. Boże, mój głos dzisiaj. Nie wiem, co jest z nim nie tak. Dobra, tutaj zrobimy sobie. Więc tu jeden, tu dwa. Dwa punkty poboru opłat, gdzie jeden... Kurczę, możesz mi dać, proszę tutaj podłączyć się. Okej, tak, ładnie. Tak. Pięknie. I teraz musimy po prostu podłączyć się... Nie. Do autostrad jakoś. W miarę ładnie, żeby to było. I zrobimy sobie wjazd tutaj czteropasmowy, czteropasmowy. Nie, dobra, jeśli to nie idzie. To trzypasmowy, trzypasmowy wyjazd, tutaj czteropasmowy wjazd. I okej. No dobrze, coś takiego. Jakoś sobie poradzą. Ile tutaj kosztują? Proszę mi pokażcie, jak wygląda. 1 i 2, 1 i 2 i 1 i 2. Dobra. Boże święty, mój nos i mój głos jest okropny dzisiaj. Nawet tu w takim razie możemy zrobić rondo, ale to nie dzisiaj. Na razie po prostu chciałem zrobić to podłączenie, aby po prostu mieli łatwiejszy dojazd do pracy. To jest jedyne, po co ja to chciałem zbudować. Dziękuję. Kiedy przyjadą te zwierzęta tutaj? No już mi się trochę nie podoba. Widzę, że tutaj już, no ładnie, ładny ruch. Jak tam? Ile procent mamy ruchu? 86% to znakomicie, naprawdę muszę przyznać. Nawet tory się, widzę, nie korkują nam. A to jest możliwe w tej grze. Znaczy, bo chyba też jest to w sumie możliwe, żeby się korkowały nam te tory. Jak widzę, korzystają nie tylko nawet tutaj, że korzystają też przemysłowi. W sumie to jest na niezłe połączenie. Sobie wyjeżdżają tu i wjeżdżają do tego tunelu, który ich zawiezie tu i sobie skręcają tu. No i do przemysłu. No, dobry pomysł. Mądrze myślą. No i to jest alternatywny wjazd do miasta. O, widzę, że już tutaj są owce. B. Na razie nie mamy rzeźni, więc się proszę nie martwcie. Nie umrzecie. Ach. Nie, tutaj musimy to wyrównać trochę ten teren, no. Bo tutaj chciałem zrobić tą linię kolejową dalej. Czekajcie. Chciałbym ją sobie tutaj przedłużyć dalej, co nie tą linię kolejową. Nawet możemy tak sobie ładnie tutaj zakopać trochę tą autostradę.
Więc robimy sobie coś takiego. Nie, za daleko, za daleko postawiłem to. Może jakoś tak i tak. No i tak niech będzie. I wtedy tutaj sobie zbudujemy towarowy. Kolejny. A, zapomniałem, że tutaj przecież mamy ten autostradę. O mój Boże, to moja pamięć. Możemy tutaj zrobić sobie taki ten... O, mamy kolejny poziom, super. To za chwilę sobie porobimy tam coś. 2, 3. Jest okropne. Poprosiłbym ciebie dalej. Jak najdalej. To jest naprawdę najdalej jak możesz. 2, 3. To się nie dziwię, że tak jest stromo później. Dobra, poczekajcie. Czekajcie chwilę, dobra? Muszę się skupić teraz. Linia prosta. Czekajcie. Za dużo razy używam słowa czekajcie. Przecież wy musicie na mnie poczekać, bo nagrywam ten odcinek. Jest, te moje żarty są czasem straszne. Co tu mi się wydarzyło? Przecież to jest jeszcze gorsze. Wciąż. Nie. 3. To coś zmienia? O Boże święty. Boziu, ratuj mnie. Gdybym miał mody, to bym to przesunął trochę, a tutaj to mi się w ogóle już nie podoba. Dobra. Wyburzmy to. Bardzo dużo dzisiaj tutaj wyrównujemy tego terenu, żeby była jakaś ładnie, żeby było tutaj ładnie po prostu. No nie możemy tak jakoś byle jak to zrobić, to musi być ładnie wykonane. 3. Nie, nie chcę tutaj, żeby to zjeżdżało mi. Będzie ok. To mi się trochę nie podoba. To też mi się w ogóle nie podoba. A to już mi się w ogóle nie podoba. Dobra, niech będzie coś takiego. Dobra, mamy dalej linię kolejową. To też mi się w ogóle nie podoba. Chciałbym, żeby to leciało bardziej na wiadukcie cały czas. Czyli powiedzmy, że tak. I wtedy tutaj zrobię sobie jakiś ładniejszy zjazd. Trzy... Cholera. Dobra, czekajcie.
No dobra, jest okej, w miarę ładnie jest. Dobrze, tutaj też jakoś mogą sobie przejechać, lampy nie wchodzą, więc okej. No jest dobrze z tym wiaduktem. No więc mamy tutaj dalej linię kolejową pociągniętą. Widzę, że tutaj nie mają prądu znowu, to szkoda. Przykro mi. Ale nie wiem już wam, jak to podłączyć. Możemy tak podłączyć. I tak. Młyn. Dokończmy ten odcinek z młynem, dobrze? No i znowu w sumie wyburzyliśmy całą tą trakcję, okej. Sieć trakcyjna wyburzona. A tutaj zrobimy sobie młyn i oborę. A tutaj jak się pojedzie dalej, czyli w to miejsce, to zrobimy sobie stodołę. Stodoła jedna, nawet dwie możemy dać i sobie dajmy tutaj jeden silos i drugi silos, dobra? No i jeszcze mamy baraki, więc baraki zrobimy sobie tutaj. Tak, tuż za tym zrobimy sobie taką drogę. Dobrze, cztery takie. Jest ładnie, jest naprawdę przepięknie, po prostu lepiej być nie może. Dobrze, ja wiecie co, ja już wam kończę po prostu ten odcinek, bo to jest już okropne po prostu, co się dzieje z moim nosem dzisiaj. Dobra. Ja już wam bardzo dziękuję za ten odcinek. Jeżeli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia, papa, no i cześć.